Mieszkańcy gminy Dębica dbają o najpiękniejsze polskie tradycje. To były gwarne i kolorowe dożynki. W Brzeźnicy nie zabrakło regionalnych strojów i muzyki, pięknych wieńców wykonanych z tegorocznych zbóż i kwiatów oraz pysznego chleba, symbolu rolnictwa.
Bawimy się bardzo dobrze, kultywujemy kulturę, która jest od dawien dawna. Było to troszkę zapomniane, a teraz widzę, coraz bardziej jest to rozwinięte i rozwijamy, rozwijamy i, i cieszymy się tymi plonami, tymi zbiorami wszystkimi, także bardzo pozytywnie.
Jak już tradycja została utrzymana przez tyle lat, należy ją kontynuować, żeby nie zaginęła.
Cieszymy się, jest gwarno, nawet pogoda nam dopisała. Cała wieś z całej gminy łaskawie przyjechała do nas. To też coś zobowiązuje. No i myślę, że ogólnie powinniśmy się wspólnie bawić jak zwykle.
Dla nas jest to ogromne wyróżnienie. Pierwszy raz w ogóle mamy możliwość uczestniczyć w takim, e, e, znaczy w takim wydarzeniu, w takiej roli, także dla nas jest to ogromna, e, ogromna radość i ogromne wyróżnienie.
Jestem, jestem producentem roślinnym, sieję rzepaki oraz pszenicę oraz y, produkujemy trzodę chlewną. Gospodarstwo przejąłem po rodzicach, no i ja teraz kontynuuję. Mam nadzieję, że może kiedyś moje dzieci będą kontynuowały moje dzieło.
Dożynki gminy Dębica jak zawsze rozpoczęła msza święta w Zawadzkim Sanktuarium.
O Zawadzka piękna Pani, my pielgrzymi, my poddani, dzierżąc bochen chleba w dłoni i śpiewamy szczęść Wam Boże Gospodyni.
Maryjo, Zawadzka Pani, w naszym wieńcu dziś Ciebie przedstawiamy. Z pięknym sercem Twego Syna cześć i chwałę oddać chcemy, Tyś nas wiodła przed Jezusa wieczny tron.
Na pierwszym miejscu więc jest Boże błogosławieństwo. Na drugim miejscu w tym, w tym zebranym zbożu, w zebranych owocach, w zebranych plonach jest zawarta ludzka praca.
Przede wszystkim święto rolników, tych, którzy pracują ciężko, żebyśmy mieli chleb powszedni. Brawa dla nich, tak jak słyszymy ze sceny teraz, brawa dla wszystkich, którzy w pocie czoła, bez względu na pogodę, warunki pogodowe pracują, żebyśmy codziennie ten chleb powszedni mieli na stołach. Także dzisiaj jest święto e, dożynki, e, święto wdzięczności, święto podziękowania właśnie tym, którzy, dzięki którym my mamy, tak jak to e, w kościele dzisiaj też wybrzmiało, każdy od myszki po cesarza żyje dzięki pracy gospodarza. Życzę obfitych plonów i teraz dzisiaj, dzisiaj Matki Boskiej Siewnej, życzę tego błogosławieństwa dla wszystkich rolników i tego, żeby plony w przyszłym roku były równie obfite.
Głównie tego, żeby zawsze mogli na polskiej ziemi uprawiać to, co jest nam niezbędne do tego, żeby mieć polski chleb. Dlatego to dzisiejsze święto jest idealne, bo możemy im podziękować za to, że to zrobili. Zresztą ilość wieńców, które nas otacza, niemal trzydzieści, pokazuje, że gmina Dębica rolnikiem stoi w cudzysłowie i musimy rolników szanować, dbać o nich i dawać im możliwość rozwijania się. Dlatego zapraszamy do świętowania z nami i w tym roku, i w kolejnych.
Wszyscy zgromadzeni na wydarzeniu podkreślali, jak ważna i cenna jest praca rolników.
Przede wszystkim przypominamy, komu zawdzięczamy na stole symboliczny bochen chleba, sympatyczne i bardzo zdrowe produkty żywnościowe i będziemy dziękować rolnikom. A wszystkim mieszkańcom, którzy się dzisiaj gromadzą na uroczystość dożynkową, miłej zabawy, bo wiem, że będzie bardzo dobry zespół Teraz My. Więc do białego rana.
No, piękny czas kończący się już dożynek Matki Bożej Siewnej dzisiaj mamy. Czas zacząć wchodzić w pole z workami, z siewem. Myślę, że rolnikom trzeba życzyć, aby te plony, które będą zebrali, które będą zasiewać w pole, no, przynosiły plon i, i do obfity. I aby ceny za te plony były jak najbardziej właściwe, które dawałyby bezpieczeństwo rodzin rolniczych.
Rolnikom to oprócz życzeń to należy się, należy się ogromny szacunek i podziękowanie i chylę przed nimi głowy, głowę, bo bez ich ciężkiej pracy to dzisiaj szukalibyśmy chleba za granicą, a tak mamy polski chleb i za to im chcę podziękować i życzyć, żeby ten, ta piękna pogoda jednak zaczęła być w końcu też pogodą rolniczą.
Dzisiaj mamy dożynki w gminie Dębica. Jak wiemy, zawód rolnika jest bardzo wymagający, bardzo trudny. Dlatego wszystkim rolnikom życzę przede wszystkim wytrwałości, zdrowia, żeby odnaleźli się jak najlepiej w tej nowej ekonomicznej sytuacji.
Szanowni Państwo, ale żurek ten sam, także to trzeba pamiętać o tym, że dokładnie taki sam. A my, drodzy Państwo, idziemy troszeczkę dalej. No i tak to już mamy, że tak przeskakujemy.
A przede wszystkim życzę im satysfakcji ze plonów i satysfakcji z wyniku finansowego ich gospodarstw.
Teraz niziny, a tutaj pyk od razu na góreczki. Jesteśmy w sołectwie Braciejowa.
Przede wszystkim zdrowia, tak, szczęścia, takiej pięknej pogody, jak jest tutaj.
Szanowni Państwo, już u nas na dożynkach kiedyś lahersi grali.
No i przede wszystkim obfitych plonów, bo to jest najważniejsze.
Może dzisiaj i proboszcz coś tutaj nam zaśpiewa po lahersku.
Życzymy wszystkim rolnikom, wszystkim mieszkańcom gminy Dębica dużych urodzajów, żeby nigdy nie brakowało chleba, żeby wszyscy byli zadowoleni. A dzisiaj życzymy dobrej zabawy, miłej zabawy, sympatyczności.
Wszystkiego dobrego.
Życzenia dla wszystkich, dobrych zbiorów, dobrej pogody, Bożego błogosławieństwa, no i wszystkiego lepszego, na dziś dobrej zabawy.
Przede wszystkim można życzyć błogosławieństwa Bożego, że na co dzień. No dzisiaj mamy uroczystość Narodzenia Matki Bożej. Przede wszystkim no, tutaj dzisiaj związani jesteśmy z tym, że y, wspominamy, tutaj mamy wieńce dożynkowe, ale także dzisiejszy dzień, kiedy święcimy ziarno w kościołach i dlatego błogosławieństwa Bożego, żeby tak jak właśnie mówi Ewangelia, wsypać właśnie, wsiać w to ziarno w ziemię, żeby później ono przyniosło trzydziestokrotny, sześćdziesięcio, a nawet stokrotny. Także zdrowia, błogosławieństwa Bożego dla wszystkich rolników.
Udane plony, żebyśmy mogli co roku się tak spotykać, żebyśmy mogli się cieszyć tym super świętem. No. Czego sobie więcej życzyć? No pogody takiej, jaka jest, świetnie, dobrych plonów, żeby nie było suszy, to na pewno. No i wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, miłości.
Zdrowia przede wszystkim, zdrowia, bo to jest trudna robota na, na roli i każdy patrzy w niebo, żeby czasami nas deszcz nie zaskoczył. Dzisiaj jest trochę wygodnie, bo mamy kombajny, wjeżdżają, wyjeżdżają, ale, ale dawniej było gorzej, ponieważ muciło się czasami dwa dni, trzy dni, nie zjeżdżało się, przyjechała maszyneria pod sprzęt i tak dalej. Także życzę zdrowia wszystkim rolnikom.
Bardzo cieszę się, że z roku na rok te nasze uroczystości dożynkowe są coraz piękniejsze, coraz więcej wieńców, bo nie tylko już koła gospodyń wiejskich te wieńce przygotowują, ale również kluby seniora, ale też ochotnicze drużyny pożarnicze, młodzieżówka O S P, jednostek z gminy Dębica. Także ogromne, ogromne gratulacje dla wszystkich osób, które się zaangażowały.
Na stadionie w Brzeźnicy zadbano o dobrą zabawę. Występy zespołów folklorystycznych, żurek od K G W, koncert zespołu TerazMy oraz zabawa taneczna z zespołem Quatro to nie jedyne atrakcje.